Dobra, witam was w kolejnym odcinku. Bez zbędnego pitolenia bierzemy się za kolejną misję. Z Optimusem Prime'em.
Finally, this is Thunderwing's power core link. With this and the generator cog, Thunderwing can be restored.
What are they doing?
Starscream is in there. We should grab him and make him tell us where Miko is.
Bardzo inteligentnie, Bulkhead.
Bulkhead. Again? How tiresome.
Starscream, give Miko back to me. I'm not gonna let you go until you tell me where she is.
Bulkhead, stand down.
Chwila.
Return the children to us, Megatron.
No!
I tym razem, proszę państwa, będziemy mieli poważniejszą walkę z Megatronem.
Thunderwing is mine! Those children are the leverage I need to force Ratchet's cooperation. Give up, Optimus! Our plan has already entered its final phase.
Optimus, leave Starscream to me. You should focus on Megatron.
Dobra, schowajmy się przed atakiem, bo zapomniałem.
<laughs>
<clears throat> Hej!
Typical weakness.
Ale to nie jest najgorsze.
No!
Najgorzej jest w jednej misji. Aj, mały spoiler. Dobra, to już wam powiem, że w jednej misji będziemy mieli dość poważniejszą walkę z nim. Będzie gorzej i ostrzej.
One shall stand.
No! Witness my power!
A. No i widzicie, włącza Rage'a. I co jest najgorsze, on ma nieskończonego ten gniew, a ja niestety muszę sobie ładować jakoś. Oczywiście w tej grze zauważyłem, że jak są różne postacie, to one różnie zdobywają ten gniew. Pamiętam raz jak grałem z kuzynem, Tak. Że jeden na jednego zrobiliśmy. Tam grał jakąś tam postać Arachnid. I w sumie Arachnid dobrze walczy wręcz. Znaczy jakoś chodziło mniej zdobywałem paska, znaczy powoli zdobywałem niż on. No jak widzicie, robi tak kręgi, które są właśnie zabójcze. Tak. W dodatku z falą uderzeniową.
Typical weakness.
Tak. Jezu, ile będziesz tam spał? Aj.
To resist is pointless.
A w dodatku ma dość ciekawy wygląd miecza, bo jeżeli pamiętacie, znaczy jak oglądaliście, to miałem taki bardziej prosty, tutaj macie coś w rodzaju właśnie takiego, nie wiem jakby to nazwać.
To resist is pointless. Typical weakness.
Jestem ja? Nie wiem jak to się nazywa. Au, au. Raz pamiętam, jak za pierwszym razem grałem, miałem zaledwie, pamiętam, byłem na jeden cios. Biegnę do apteczki, chcę leczyć, a ten co nagle skacze i robi tą właśnie falę uderzeniową. Mam nadzieję, że zdążyłem odskoczyć. Dobra. Zaoszczędźmy sobie ten cały gniew. Bo po co zużywać cały pasek na tyle jego życia? O! Tutaj jak widzicie, ten atak to jest podstawowy jego.
Typical weakness.
Ale najgorzej, gdy się gra na multi z kimś. To jest tak potężny atak.
Bulkhead, I lost Megatron. How's the situation there?
Still in combat here. I'm in the temple on the cliff.
Understood. I'm on my way to your location.
Optimus, can you see the temple from there? The way up to the temple is really steep. Don't fall!
Dobra, was od razu przeproszę za to całe ścięcie gry. Ale robiłem sobie na dodatek zapis. Naprawdę, nie wiem czemu, ale za pierwszym razem grałem, to mi się dźwięk strasznie sypał, a może się zdarzało, że się ścięła gra, nie wiem czemu.
Target Optimus and fire at will!
Zaraz. Zaraz, to jest kolejny tryb Vehicona? Jakoś go nie pamiętam tego. No, nawet nie wiem jak go nazwać, może nie wiem. Może Vehicon Charger? Bo on właśnie robi coś... Jak widzicie, on robi coś niby tarana, tak naprawdę on się ładuje, z tego co pamiętam. Jak podejdzie, to tak. Powoduje paraliż postaci i jeszcze skacze na... Znaczy ten, że powoduje paraliż i jeszcze nas atakuje potem.
Dobra, skaczemy. Jezu, na tu skacze lepiej. Jak widzicie, właśnie się ładuje. I przerywając właśnie możemy tak strzelać do niego, albo podejść od razu. Oczywiście w tej grze myśli, że chyba po 5 strzałach postać upada. Dobra, lecisz. A, miałeś zginąć. Dlatego puszczamy w miarę odstępa, bo jak 5 razy to trafimy na raz, to od razu postać upada. No, skok! Strzał, nie ma cię. Dobra. Zniszczmy te skały. Dobra, co tam mamy? A, skrzynia zginiemy. Znaczy skrzynia z naładowaniem, to nawet niepotrzebne to. Dobra. O, tutaj coś na mapie jest. No tam u górze gdzieś tam będzie.
No Autobots will escape us!
No jak widzicie, właśnie się tak na nas wciskają. To na. Też setuj. Dobra. Uciekaj, uciekaj. Stąd. Ja, jak widzicie, mam coś w rodzaju trzech, nie wiem, nazwijmy może generatorów. A się zamienia w jakąś <laughs> ciężarówkę. Opa.
One shall stand.
No. Dobra, zabawmy się, bo z tego ogólnie z tego pewnego w ogóle nie korzystam najwyżej na bossach. Dobra, biegnijmy. Jaki pancernik? Zaraz... Mu prawie obrażenia nie zadałem. Jezu, te czołgi to naprawdę są twarde. Dlaczego ja się dopiero przekonuję, że im dalej jestem z grą, to są nagle przeciwnicy mocniejsi. Teraz zamknę twoją tarczę. Odbijmy cię.
Yes.
Dobra. Wow, wow, wow. Spróbowałeś? O, zamieniliście w czołg. Coś nowego.
No.
Zwykle to właśnie tak oni tylko stali, nie żyli do nas. Ale za pierwszym razem wszystko jest nagle łatwe. Za drugim razem jak się chce przejść, to nagle się robi trudniej. To są bardzo ciekawe. Dobra. Z tego co pamiętam, coś tam było. Lepiej poskaczmy. Dobra.
Ja. No, skacz! Ach. Dodatkowe minuty stracone. A co tam? Zwykle jak ja nagram odcinek, to ja go nie puszczam, wiecie, gdzieś w dniu, tylko bardziej w nocy. No, właśnie pozostaje ten cały rendering i tak dalej. Dobra. No. Jak to było z kamerą? Dobra. No, zamieńmy się i szybko. Tak jest. O, to był artefakt. Dobra, mamy już dwa. Tylko szkoda, że w tamtej misji nie zdobyłem ostatniego. Znaczy, ostatniego w tej misji, jakiego tam był misji. Tak mnie ciekaw, gdzie on jest. Może gdzieś jest tam schowany? Nie wiem. Nie chcę mi się powtarzać. Lepiej ja nie gram tu dla osiągnięć, tylko dla was. Dla moich widzów, czy tam oglądających. Ale po prostu, nie wiem, czy was słyszała o tym całym YouTube i tak dalej. Że tam tak dokładniej to chodzi o zarabianie na filmikach. No jak ktoś ma to całe partnerstwo, czy co tam się zwie, to może ustawić na filmiku, który ma zarabiać. No. Cja. Waż kilkanaście ton i stara się przejść przez bardzo pradawny most. Genius! No to można <clears throat> na filmikach zarabiać. I dokładniej chodzi o to, że jeżeli ktoś będzie robił...
Optimus, are you okay?
Thank Primus. Need to approach this more carefully.
Be careful, Optimus! That's some tricky footing! Careful, some of those footholds are too weak to support you.
No i wracając do tej sprawy, to chodzi o to, że gdybyście robili, załóżmy, jakieś zagranie z nowej gry, co wyszła, na przykład, załóżmy ten 2013, co teraz wyszła, chcieliście by na nim zarabiać, to dostaniecie powiadomienie, znaczy, że po prostu jakąś maszynkę tam puszczono, ona będzie sprawdzać i nagle wyskoczy informacja, że możecie zarabiać.
No.
I to wszystko. Tu nie chodzi o blokowanie filmów, tylko blokowanie możliwości zarabiania. Dodatkowo i tak, no, na tym YouTube mam niby partnerstwo, tylko na nim w ogóle nie zarabiam. O, chyba ustawiałem jeden filmik i koniec, czy może dwa. Bo się nie chcę tym bawić. Tym całym śmieciem. Dobra, ale bardziej się skupmy nad grą, a nie pierdołami.
No ja no, jak ja ich nienawidzę, no. To jest chamskie. Dobrze, że mi uratowała bariera, co była za mną. O kurczę, snajper. O Jezu, jeszcze on, no i patrzcie, no. Ogłuszy was i się jeszcze na was rzuci. Ja was nienawidzę.
Say goodbye.
Zgin.
No. No.
Jak nie oni, to nagle snajper przeszkadza. O. Umieraj. Jakie to wiesz. A ty spadaj tam. Tam jeszcze ten snajper jest. A tego załatwimy. <clears throat> Dobra, idźmy po życie, bo z tego co to tam było życie. Szybko, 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 Prime. Au. Ale dzięki za to, że mnie popchałeś do życia. Zaraz. Wow, pociski mają zasięg. Tak nie wiedziałem. Ty lecisz. Nie. No czekaj. Dobra, durpnę sobie to życie. O, jak fajnie. Su. Pierdol. Chyba coś się za mną zrespiło, albo to był dźwięk tylko nie wiem. Jego ten, czy teleportacji nazwijmy to. Bo nie wiem, jak to mamy przejście przez most. Most ziemny, jak to było. Albo to most kosmiczny musi być. Choć będzie most ziemny raczej. Nie wiem. Dobra, przepraszam was. I znowu sobie przepraszam za te całe ścięcie i tak dalej, ale zapis. Wiecie, trzeba mieć ciągle tą pewność. Bo gra to nie wiadomo, nie wiem kiedy ten ma, to może mi się posypać, bądź gra. Dobra, mamy... Wow! Zaraz. Mamy tego całego Chargera. Mamy snajpera i mamy czołga. Jeszcze brakuje tak, tego Jet Vehicona i zwykłego Vehicona. A najpierw zacznę tego. Czołg to ja się nie boję. Teraz się zajmiemy czołgiem. A nie o to.
Say goodbye.
No. God damn it. Prime, czy ty nie masz coś takiego jak łamanie tarczy, czy załóżmy kontry? Tylko w tej formie. Dobra, pobijmy cię. I Boże, spadaj sam. Jest. Teraz zostaje snajper. Pierdut. Jej! Przejście.
Dobra. Jak ty to schowałeś?
Megatron.
What a pity.
Dobra, zadam pytanie, jak on to wielkie cholerstwo schował?
Optimus, what was that noise? Do you read? Optimus!
Dobra, i będzie ocena B znowu. Ale się nie dziwcie, bo patrzcie, trzeba rozbierać tego energonu, w jakim czasie trzeba to przejść. No, zobaczenie się zmieściłem. No to będzie ciężarówka, spoko. Dobra, to był kolejny odcinek. W następnym odcinku, z tego co pamiętam, to chyba będzie dość nudna misja lekarzy. Więc trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.